Hej, zapraszam dzisiaj na filmik, w którym pogadamy sobie o trzech produktach, które nie do końca okazały się być moimi ulubieńcami. Oczywiście nie są to też złe produkty, natomiast nie mają one tego czegoś, co mają inne i co sprawiłoby, że zaraz po wykończeniu opakowania poleciałabym kupić drugie, niezależnie jaka jest cena tego kosmetyku. Także dzisiejsze produkty to są właśnie takie, no właśnie, wpadające w kategorię meh, no bo niby są dobre, ale z takiego lub innego powodu nie zachwycają, nie łapią za serce. A dwa produkty to są naprawdę drogie kosmetyki, a jeden, ten ostatni, trzeci rodzynek jest takiej średniej półki cenowej, chociaż jego cena już wskazuje na to, że powinien nas zachwycić. Oczywiście jak zawsze przy tego typu filmach musimy pamiętać o tym, że to, że akurat coś u mnie się nie sprawdziło, nie musi oznaczać, że u Was również okaże się być niezbyt fajnym kosmetykiem, ponieważ wszystko zależy od tego, jaką macie skórę, jakie macie oczekiwania, wymagania, doświadczenia z innymi kosmetykami i tak dalej. Także pamiętając o tym i mając to na uwadze, przechodzimy do rzeczy i zaczniemy od tego kosmetyku ze średniej półki. Nasze niefortunne zestawienie otwiera tusz z firmy Sephora, jest to Outrageous Curl, czyli jest to tusz, który pojawił się u mnie w teście na żywo i to jest ten z tą mikroskopijną szczoteczką, której właściwie nie ma. I tak jak już Wam wspominałam o tym w teście na żywo, oczywiście, który zalinkuję na dole, jeżeli chcecie zobaczyć, jak ten tusz się sprawdził w ciągu dnia, to wtedy już tam wspominałam, że on się, zresztą nie tylko wspominałam, ale widzieliście to, że on się niestety dość mocno odbił, zarówno na górze, jak i na dole, a to naprawdę, no, na pewno u pewnych osób dyskwalifikuje tusz kompletnie, um, zwłaszcza że to odbicie było naprawdę duże, ja miałam pandę po prostu dookoła całego oka, a to, żeby na dole jeszcze mi się tusz odbił, to naprawdę bardzo rzadko się zdarza. I miałam takie mieszane uczucia co do niego, ponieważ z jednej strony, no właśnie odbił się, chociaż się nie pokruszył, a z drugiej strony robił cudowny efekt na rzęsach i po prostu po wytuszowaniu jeszcze, wiecie, pierwszy raz, tylko po przejechaniu szczoteczką, te rzęsy wyglądały już jak sztuczne, po prostu efekt zachwycał. Natomiast to, że się odbijał, jednak był jakiegoś tam swojego rodzaju minusem. I przyznam, że używałam go kilka razy po tym teście i, i tak samo, i to się powtarzało cały czas, że efekt na rzęsach był świetny, natomiast to odbijanie się zabijało mnie powoli w ciągu dnia. I to, wiecie, to jest coś takiego upierdliwego, bo jest niby to jednak mały minus, ale znaczący minus i tak mm, wewnętrzna wojna. Trochę mnie to jego odbijanie się wkurzało, więc postanowiłam sobie zrobić od niego takie wakacje. Położyłam go do szuflady i nie wiem, jakieś dwa, tydzień, dwa tygodnie minęły i postanowiłam użyć go znowu. Akurat wtedy miałam jakiś taki, wiecie, bardziej domowy dzień, że po prostu miałam ochotę się umalować, ale raczej nigdzie nie wychodziłam. Wytuszowałam rzęsy tym tuszem, oczywiście znowu efekt był wow, natomiast zauważyłam, że zmienił się jego zapach. Z takiego dość mało wyczuwalnego i raczej neutralnego, bo do tej pory nie, w ogóle nie zwróciłam uwagi na jego zapach. Zapach zrobił się bardzo mocny i no niezbyt przyjemny. To jest takie trochę, trochę mi zajeżdża jakby starym tuszem.
Tylko tak to mogę, w taki sposób mogę to wytłumaczyć, tak jakby plastik, trochę palony plastik, nie wiem, no jest to nieprzyjemny zapach i teraz nawet przez te kilka chwil, kiedy go trzymam tutaj pod nosem, zaczyna mi je po prostu mdlić. I okej, czasami jest tak, że kosmetyki, których używamy, mają swój średnio przyjemny zapach, ale w momencie e, aplikacji, tak zaraz po aplikacji, ten zapach się ulatnia i już właściwie go nie czujemy w ciągu dnia. Natomiast przez cały dzień, nie wiem jak to jest możliwe, ale przez cały dzień ja czułam ten zapach wokół siebie. Czyli po prostu cały dzień czułam moje rzęsy. No to chyba nie jest najlepszy efekt i chyba nie do czegoś takiego dążymy, tuszując rzęsy. Więc po prostu i próbowałam, dawałam mu szansę trzy razy po tej przerwie i teraz on cały czas tak po prostu śmierdzi. No nie bójmy się tego słowa, on śmierdzi. My nie po to się myjemy i nie po to dbamy o higienę, żeby śmierdzieć. Oczywiście nie jest to zapach, nie jest to taki, a wiecie, nieprzyjemny zapach, nie wiem, potu, ale no przyjemny zapach to nie jest. I naprawdę po dłuższej chwili jest to zapach mdlący, więc mimo iż tusz jest nadal świeży, a przynajmniej swojej konsystencji, bo jest fajnie mokry, to to, że się odbija i to, że przez cały dzień czuć zapach na rzęsach i w ogóle wokół siebie, automatycznie go dyskwalifikuje i niestety, ale nie jestem w stanie używać go dalej. Um, nie wiem, może znowu dam mu jakieś dwa tygodnie, może nie wiem, zgęstnieje albo coś się z nim cudownego stanie i albo przestanie śmierdzić, albo przestanie się odbijać, w co wątpię, ale niech sobie na razie biedaczek poleży, dam mu właściwie już teraz dru- chyba drugą, tak? Drugą albo trzecią szansę. No nie wiem, zobaczymy, co z niego wyrośnie. Na ten moment na pewno nie jest to ulubieniec, nie jest to z jednej strony też bubel. Nie wiem dlaczego boję się nazwać go bublem, bo naprawdę robi ekstra efekt na rzęsach. Pytanie tylko, czy ten smród i to odbijanie się jest tego warte? Zwłaszcza że on kosztuje sześćdziesiąt złotych, czyli właściwie taka sama cena jak tuszu mojego ulubionego i wiem, że też wielu z Was ulubionego L'Oreal Volume Million Lashes So Couture, który również daje efekt sztucznych rzęs, ale się nie odbija, jest trwały i nie śmierdzi, a dla niektórych z Was ładnie pachnie, więc no niestety w tym momencie jestem na sto procent pewna, że nie kupię go ponownie. Może jeszcze go w jakiś sposób wykorzystam, w co wątpię. Natomiast wiem, że Douglas, swojej marki Douglas również ma tusz, który ma taką samą niemalże szczoteczkę, niemalże albo taką samą dokładnie szczoteczkę jak ten tusz. Mam go w szufladzie i czeka na swoją kolej, także em, całkiem możliwe, że w niedalekiej przyszłości na kanale pojawi się tusz, e, test tamtego tuszu i zobaczymy, jakby się miał jeden do drugiego. W tym momencie niestety odpada. Drugim kosmetykiem, który jest no, z jednej strony dobry, a z drugiej strony taki sobie, jest żel do brwi z firmy Bobbi Brown. I jest to żel do brwi, który kosztuje nas dziewięćdziesiąt złotych, więc no możemy mieć spokojnie na przykład dwa podkłady za tą cenę, tak? A biorąc pod uwagę, że mamy tutaj bardzo mało produktów, bo jest to tylko cztery przecinek dwa mililitra, to ta cena jest zawrotna. No i właśnie jeżeli chodzi o ten żel, no to z jednej strony jest fajny, bo niby tam fajnie koloryzuje, akurat mam w odcieniu mahogany, czyli taki właśnie chłodny brąz. Z jednej strony jest fajny, ładnie nadaje kolor, średnio utrwala, Ale mając na uwadze te wszystkie punkty, od razu nasuwa mi się na myśl to, że identyczny, naprawdę identyczny, jest żel do brwi z Catrice. Bo on zarówno średni, on daje taki fajny kolorek na, na brwiach i średnio utrwala, nie jest to takie sztywne, mocne utrwalenie, za którym ja osobiście przepadam. No i cena Catrice do Bobbi Brown ma się nijak, bo z jednej strony mamy piętnaście złotych, a tutaj mamy dziewięćdziesiąt złotych, więc no niestety Bobbi Brown akurat tym <laughs> produktem nie bardzo się popisało. On ma też swoje dobre strony, bo podoba mi się w nim na przykład to, że on wysycha na mat, że te brwi są zawsze matowe, a ja nie przepadam za bardzo za takimi błyszczącymi się brwiami. Nie mówię o drobinkach, ale wiecie, takim połysku, dlatego zawsze na przykład jak utrwalam brwi żelem z Seny albo z tego z, ze Sleeka, to jednak trochę tam muszę, jak nałożę się za dużo, to tam pokombinować, żeby te brwi się aż tak nie świeciły, bo ja nie lubię, szczerze powiedziawszy, jak się brwi świecą. Więc ta jego matowość bardzo mi się podoba. Natomiast, no, dziewięćdziesiąt złotych za tylko po to, żeby brwi się nie świeciły, no to ja mogę sobie to załatwić po prostu nakładając cień do brwi na ten żel, żeby po prostu go trochę zmatowić. Więc no, raczej mnie to nie porywa. No jeszcze mając na uwadze to, że mój ulubiony, mój najbardziej ukochany, najlepszy, najmocniejszy, najbardziej wydajny żel do brwi z Seny, który kosztuje siedemdziesiąt pięć złotych, ma niemalże no prawie dwa razy taką samą pojemność, bo w przeliczeniu na um, mililitry ten z Seny ma chyba siedem przecinek cztery mililitra pojemności. To naprawdę niestety, ale Bobbi Brown w tym momencie opuszcza budynek. Oczywiście, jeżeli ktoś szuka takiego mało utrwalającego żelu do brwi i akurat nie szkoda mu wydać dziewięćdziesiąt złotych na bardzo małą ilość produktu, to proszę bardzo, tak? To nie jest zły produkt, powtarzam to jeszcze raz. Natomiast na rynku są po prostu lepsze i za lepszą cenę. No i czas na ostatniego bohatera, a właściwie antybohatera naszego dzisiejszego filmu. I jest to kosmetyk, który nie raz, nie dwa pojawił się w moich tutorialach, natomiast nigdy nie wylądował w ulubieńcach. I jest to podkład z firmy Clarins i jest to True Radiance Foundation i ja mam w kolorze sto pięć. I dlaczego ym, mówię, że nie kupię go ponownie? Ym, otóż dlatego, że jest to produkt, który kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, więc nie jest to tani podkład. Oczywiście mam tutaj tradycyjną ilość, czyli trzydzieści mililitrów. Efekt, jaki daje na skórze, jest bardzo ładny, jest to taki podkład nawilżający, taki o wykończeniu świetlistym, bardzo ładnie odbija światło, wyrównuje koloryt, ma dość mocne krycie. Ale dlaczego go nie kupię ponownie? No właśnie dlatego, że tak jak w przypadku tego żelu z Bobbi Brown, są lepsze odpowiedniki w lepszej cenie. I największym problemem właściwie jest to, że ten podkład mogę spokojnie porównać do Bourjois Healthy Mix. A raczej porównywanie produktu za sto pięćdziesiąt złotych do tego, który kosztuje pięćdziesiąt złotych i raczej niezauważania zbyt dużej różnicy na twarzy, nie wróży zbyt dobrze. I powtórzę znowu to, co mówiłam już nieraz przy okazji pokazywania go na wizji. On ładnie wygląda, natomiast efekt, jaki daje, nie jest wart stu pięćdziesięciu złotych. Jest to produkt, który nie jest zbyt trwały, jest to podkład, który spokojnie się zetrze z twarzy, jeżeli nie utrwalimy go jakoś strasznie mocno pudrem, a raczej strasznie mocno pudrem utrwalać podkładu nie chcemy, zwłaszcza jeżeli mamy suchą skórę, a on raczej do takiej suchej, normalnej jest kierowany. Więc, no mówię, no raczej migruje po skórze, po skórze bez problemu, tak? Sam z siebie raczej nie, bo utrzymuje normalnie podkład i róż na miejscu, natomiast w momencie, kiedy bym się oparła ręką, to już tego podkładu na pewno nie będzie. Tak samo możemy zapomnieć o jego istnieniu na twarzy w momencie, kiedy jakoś zbyt mocno dmuchamy nos, na przykład kiedy mamy alergię, także możemy od razu się z nim pożegnać. Więc no naprawdę on jest ładny, on jest fajny, ale za podkład, który kosztuje, od podkładu, który kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, to ja bym tutaj raczej oczekiwała już większych, wiecie, rewelacji na twarzy. Jeszcze tak dla wyraźnego porównania powiem Wam, że ostatnio jakby na nowo odkryłam podkład Estée Lauder Double Wear Light. E, tylko że ja miałam kiedyś jedynkę, a teraz testuję od kilku dni um, kolor zero, zero pół, zero pół, zero przecinek pięć. Um, I jestem nim zauroczona, bo naprawdę jest nie, mega trwały. Dzisiaj go mam na twarzy chyba już trzynaście godzin. Wygląda idealnie, tak samo jak w momencie, kiedy go nałożyłam na twarz rano. E, nie ściąga mi twarzy, nie czuję suchości, jest idealnie mega trwały, bo e, mogę sobie trzeć, on nie zejdzie. Czyli to jest takiego jak Double Wear, ale e, właśnie lżejsza wersja. I naprawdę, i on kosztuje chyba sto osiemdziesiąt złotych, czy tam sto siedemdziesiąt coś. I jestem skłonna wydać taką kwotę na ten podkład, bo wiem, że mogę na nim polegać, że wygląda ładnie. Po prostu jest podkładem niezawodnym, przynajmniej jak na razie. Natomiast ten, no nie mogę tego o nim powiedzieć, on wygląda ładnie, ale już po na przykład pół godzinie tutaj zbiera się w liniach uśmiechu. I to nieważne, czy z bazą pod cienie z Inglota, czy bez bazy, czy z pudrowaniem, czy bez pudrowania. Tak ciężko naprawdę jest nad nim zapanować. No i właśnie, no z jednej strony jest ładny, tak daje świetne rozświetlenie, skóra wygląda naprawdę świetliście, młodzieńczo, na wypoczętą. Jest dość mocne krycie, takie powiedziałabym średnie plus plus. Natomiast to nie jest efekt wart stu pięćdziesięciu złotych, no niestety, przykro mi. Wiecie, co jest najgorsze w tym podkładzie? To, że cały czas pamiętam dokładnie cenę, którą musiałam za niego zapłacić. I to raczej nie wróży zbyt dobrze. Czasami jest tak, że wydajemy naprawdę dużą kwotę na jakiś kosmetyk i w momencie płacenia nadal nas to boli i cały czas tak wiecie, czy ja jestem tego pewna, czy jestem tego pewna, podając kartę. Natomiast w momencie, kiedy ten kosmetyk jest już u nas i zaczynamy go używać, zaczynamy się nim bawić, zakochujemy się bez pamięci I ta cena gdzieś tam odchodzi w niepamięć i już nie wiemy, ile to kosztowało, wiemy tylko, ile przyjemności sprawia nam zabawa, aplikacja tego kosmetyku, jak nam wygląda, wiecie, co robi z twarzą i tak dalej. Natomiast jeżeli cały czas przy aplikacji, ja pamiętam, dosłownie nakładając podkład jest sto pięćdziesiąt złotych, sto pięćdziesiąt złotych, sto pięćdziesiąt złotych, no to, to, to nie jest, to nie jest kosmetyk, który niestety wyląduje w ulubieńcach. I mimo, że on jest fajny, to nie jest aż tak fajny. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film, dzisiejsze takie mini narzekanie. I tak jak powiedziałam, no to nie są złe kosmetyki, więc dalej będę ich używać do momentu, aż je wykończę. Dlatego nie zdziwcie się, kiedy znowu pojawią się w moich filmach, zwłaszcza ten podkład. Natomiast nie będzie to <laughs> takie używanie ich z przekonaniem, będzie to używanie ich, żeby je po prostu wykończyć. Natomiast nie wiem do końca, co zrobię z tym tuszem, bo im dłużej musiałam go trzymać pod nosem, nagrywając ten film, tym bardziej przekonywałam się, utwierdzałam się w przekonaniu, że oj, chyba nie dam rady go ponownie użyć, ale zobaczymy, zobaczymy, co jeszcze z nim będzie. Natomiast te dwa, no wykorzystam, no już mam, to wykorzystam. W komentarzach koniecznie napiszcie mi, jakie są Wasze spostrzeżenia na temat kosmetyków, które dzisiaj Wam pokazałam. Czy używałyście ich kiedyś? Jeżeli tak, to właśnie jak u Was się spisały. A jeżeli ich nie używałyście, to nieważne, napiszcie mi, jakie kosmetyki u Was ostatnio się okazały takie, że cały czas pamiętałyście, ile na nie wydałyście, albo być może właśnie coś um, okazało się kompletnym bublem, to też nie, napiszcie tak ku przestrodze. Jeszcze taka szybka informacja na temat pogotowia brwiowego. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu już mi się uda zrobić w końcu pierwszy filmik z właśnie Waszym udziałem. Także trzymamy kciuki, żeby, żebym się wyrobiła czasowo. Natomiast już w tą sobotę na pewno możecie liczyć na filmik z nowymi najlepszymi. Tym razem weźmiemy pod lupę najlepsze róże. Wiem, że wiele z Was czekało na kolejny element najlepszych, także już w sobotę kolejni najlepsi. Jak zawsze w opisie pod filmem znajdziecie informacje na temat produktów, o których dzisiaj mówiłam i też linki, pod którymi możecie je kupić, tak na wszelki wypadek, gdyby kogoś korciło. E, oczywiście znajdziecie tam również informacje na temat mojego makijażu, lakieru do paznokci, bluzki i tak dalej, także opis naprawdę witam Was szeroko otwartymi ramionami. Ja Wam dzisiaj dziękuję za uwagę. Jeżeli się Wam ten filmik spodobał, proszę Was o zostawienie kciuka do góry i do zobaczenia następnym razem. Pa!